Przebywam bardzo dużo na słońcu i muszę szczególnie dbać o swoją skórę. Zrobiło się chłodno, objęłam się po prostu i poczułam, że nadal moja skóra jest gładka, nawilżona, taka sama w dotyku jak skóra mojej twarzy. Dove to nie jest żel, to jest krem.
Dove Cream Shower zawiera jedną czwartą kremu nawilżającego i lipidy, takie same jak te znajdujące się w Twojej skórze, które chronią ją przed wysuszeniem.
Dove działa przez cały dzień. Skóra jest nawilżona przez cały dzień.
Dove Cream Shower. Nowy wariant. Świeży zapach.
Później zadzwonisz. Nic nie tracisz. Lepiej później niż wcale. U nas niewykorzystane minuty przechodzą na następny miesiąc. Teraz Sony J pięć za dwadzieścia pięć złotych. Idea Optima. Jeszcze niższe rachunki.
Ajax prezentuje.
Ajax Spring Sensations.
Teraz możesz cieszyć się trzema nowymi zapachami. Ajax Spring Sensations usuwa nawet najbardziej oporny tłuszcz.
Tak pięknie pachnie wiosną.
Płyn do mycia naczyń Ajax Spring Sensations.
Już czas odjechać na kółkach keczupu Hellmann's. Przyślij dwa kółka, wygraj skuter Piaggio. Przyślij cztery, wygraj Volkswagena Beetle. Dwa kółka za dwa kółka, cztery za cztery. Szczegóły na opakowaniach. Hellmann's. Satysfakcja gwarantowana.
Lato. Robisz co chcesz. Super auto. Czas nie ma znaczenia. Au! Moje nowe Mustangi! Wariaci! Ale dziewczyna. Te zdjęcia będą niezłą pamiątką. Spotkamy się? Nigdy nie zapomnę tego lata.
Osiemnasta to wymarzona pora na rozmowę. W promocji Plusa niższe stawki już od osiemnastej, a na wakacje dodatkowo sześćdziesiąt minut za darmo. Plus G S M. Zmieniamy świat na plus.